Siemano widzowie, z tej strony Jadex. Dzisiaj sobie potwieram skrzyneczkę na G cztery Skinsie. O sorry, jeszcze to weźmiemy. O, pięknie. Dzisiaj, kurde, jaki plan mamy? Em, nie wiem, dzisiaj sobie potwieram skrzynki bez żadnego planu. Czysty spontan dzisiaj. Widzowie, dzisiaj czysty spontan leci, więc... Ogólnie jest odcineczek. Jest, jest, dobra. O kurde, laga dostałem. I o... Sekunda, widzowie. Oczywiście, oczywiście widzowie, pierwsza linijka w opisie, pamiętajcie. Pierwsza linijka w opisie, dobra. I jedno. Zobaczymy, jak Forever daje dzisiaj. Forever chciał mnie owalić na hajs. To zauważyłem. Forever chciał mi dać hajs. Forever chciał mnie walić. I teraz pewnie Forever chciałby mi dać hajs, ale jeszcze raz pójdziemy. No chciał. Dobra, to niech wam będzie. Zabrał i teraz walimy trzy. Eee, to no, no, cofnij no. Ja pierdzielę, Forever, my się chyba nie polubimy. Naprawdę? Że teraz tak oddajesz? Ty mi teraz tak oddajesz? Ty kłamiesz mi prosto w oczy, czy że co, o co w tym chodzi? No i teraz lecimy. Dawajcie, proszę, Forever, no. My się lubimy, pamiętaj Forever, my się lubimy. Dobra, Forever, nie wierzę. Ja pierdzielę Forever, chłopie. Dobra, otwieramy dalej. To co? Trzy eventowe? Kurde, ladży mi. Sorry, widzę Zeneta. O, jeszcze error mi wyskoczył, fajnie. F pięć. Taktyczne F pięć. Taktyczne F pięć. Czy to F pięć pomoże? Kurde. Dobra. Zabrało i teraz trzy i oddaję. Kurde, to dwie. Dwie. Widzicie, widzowie, mówiłem, że odda. A dobrze, że nie poleciałem tych trzech. Dobrze, nie poleciałem tych trzech. Dobra, i teraz trzy znowu. Obstałem, że pierwsze lub drugie da. Trzecie zawali kompletnie. Ja pierdzielę, ale potęga. Co to się nazywa potęga polskiego internetu.
Dobra, tego Aterisa. To czterysta. Nie siadło. Damy Fire Elementala. A podamy. O, nagę. O, nagadaję, no nie wierzę. To to damy. No i to nie poleci, no ej, to jest scam, guys. No jeszcze raz. Aha, jeszcze raz nie pole... Ja nic nie mówiłem. Poleciało, kurde, znowu, nice. Teraz ty mi to dajesz jeszcze i będzie git. Dajesz mi git, no i git. I teraz możesz mi zabrać. Dobrze. Jesz jeszcze raz możesz zabrać. Miałaś zabrać, no. Dobra, coś za pięćset. Dobra, to jeszcze raz. Kurde, i to siedzi znowu, wow. To się nazywa profity. Dobra, i teraz tego rej nie siedzi, co nie? Kurde, to znowu siadło. Ja pierdzielę, ty, może na tym evencie się odkujemy troszkę. Dobra, widzowie, ile tu mam jeszcze minutek? Chcemy cztery minutki, dobra. dwadzieścia jeden dajemy, aj, strata. sześćdziesiąt osiem, teraz proszę o proficik. Oj, strata. Dobra, to teraz proszę o proficik. osiemdziesiąt osiem złotych, proszę. No, niech będzie, niech będzie. Lekki, ale profit. Mm, to teraz może te, czego nie otwieramy, no. Trayton. Traitor, nie wiem jak się to czyta. Nie siadło. Nie siadło. Teraz dwie, Traitor. Co? Jakim cudem? No to teraz dwie disco, no. Dwie disco. No i to chociaż oddało, no. Kurde, jaki profit daje.
Nie no dobra, ta skrzynka oddaję jako tako. Eee, trzy foresty. Nigdy nie lubiłem się z tą skrzynką jakoś bardzo, ale mi się nie lubię dalej, no. Ta skrzynka mi nigdy nie zwróciła całego. One na three. Z tą skrzynką się już bardziej lubiłem, co nie? osiemnaście złotych. To są jakieś jaja. To są jakieś jaja bez kitu. Co mamy ciekawego do upgrade'a? O kurde, tylko takie skiny? Ja. To bez dużego ryzyka. Powiedziałem bez dużego ryzyka. To się nazywa małe ryzyko. Co? A myślałem, że to jest... Myślałem, że to jest inny. Dobra, sorry. Uuu, to jest ciekawy skin według mnie. Haha! Kurde. Napiszcie w komentarzu profit. Napiszcie w komentarzu profit. A jak będę losował tego skineczka z odcineczka, no to dam wam lepszą nagrodę po prostu. Napiszcie profit, polecam. Jak was akurat wylosuję, no to będziecie mieli lepszą nagrodę po prostu. Leć, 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 la. Strata. No i teraz mi dajesz profit? Co się stało? Jak to leci? Jakim cudem to leci? Zbugowałem stronę. Zbugowałem stronę, bez kitu. To profit. O kurde, ale profity teraz sypią się. No i dlaczego teraz nie otwierałem, no? Mnie teraz będzie zawierało. Idziemy tropem profitu. To jest trop profitu, widzowie. I teraz odda. I to jak? Co jest? Jak to oddaje takim cudem? Teraz kiedy ja klikam testowe. Teraz ja klikam testowe w ogóle.
Cztery skrzyneczki i... Tak, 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 tak. Nie wyzywajcie mnie w komentarzu od zarobasów, proszę, dziękuję. Na jednym. Zwróciły się trzy. O kurna, dobra, nieważne. Proszę, oddaj. Oddaj. Ale mi laguje teraz. I ja. Proszę, stój na tym gloku. O, fuck. Jak tam nie przystało, kontrakt z najtańszych skinów. sto trzydzieści. O kurde. Nie. Upamiętnienie pewnie. A, i tak strata. Dobra, to idziemy na event. Kurde, nie stać nas. To co, widzowie, lecimy? No idealnie odcinek by był, no jak gdybyśmy polecili na li. Pyk. Nie, no mniej, no mniej. Gdzieś. O. Takie coś bym chciał. Za mocno. To jeszcze raz tutaj spróbujemy. Takie coś też bym, bym chciał. Aj, ciut za mocno, no ciut za mocno. To jeszcze, jeszcze chwila, widzowie. Robimy co... To brzmi jak dobry plan. Dobra, to jednak nie brzmi na dobry plan. Dobra, i teraz lecimy. Poczekajcie, widzowie, ja robię z tego kosę. Spokojnie, ja robię z tego kosę, no spokojnie. dwanaście złotych. A ile daliśmy? Dobra. Ja robię z tego kosa, spokojnie. Ja robię z tego kosa, patrzcie to. Kurde, przestań. Patrzcie to, ja robię z tego kosę. To jest problem, patrzcie to. To widzicie, widzowie, patrzcie to. Kurde, poczekajcie, bo to są lagi na moim kanale. Cztery. Patrzcie to. Wiecie co, widzowie, to był żart z, z okazji Prima Aprilis.